Państwo, gdybyście trochę wyciszyli na moment te piękne dźwięki i bardzo uzasadnione, to byłoby lepiej rozmawiać. Bardzo o to proszę.
Proszę o ciszę. Koleżanki i koledzy, bardzo proszę uciszyć tam. Jeszcze słyszę. Bardzo proszę.
O właśnie, bardzo dziękuję.
Panie,
To jest dowód na to, że tu zawsze, gdzie są służby, jest porządek. I właśnie tak powinno być. Pamiętam tę wielką konferencję, jaką zorganizowaliśmy w sali kolumnowej Sejmu parę lat temu, gdy rząd Donalda Tuska, rząd P O P S L wprowadzał to wielkie zamieszanie emerytalne. Wtedy przyszło kilkuset funkcjonariuszy. Straż Marszałkowska obawiała się, że nie można tylu wpuścić, bo bezpieczeństwo będzie może zagrożone. Ja powiedziałem spokojnie, panowie, to są ludzie, którzy sami strzegą bezpieczeństwa, proszę ich wszystkich zaprosić. To była ważna konferencja i dzięki niej, a dzięki przede wszystkim temu, że państwo walczyliście w manifestacjach ulicznych i na inne sposoby, udało się tego, co było największym zagrożeniem, uniknąć, ale nie udało się uniknąć wszystkiego niestety. Ten czas, czas ośmiu ostatnich lat, to jest zły czas dla służb mundurowych, ale to jest także zły czas dla Polski. Ale ten czas, szanowni państwo, się kończy. Jeszcze dwa tygodnie, dwa tygodnie i trzy dni. I myślę, że nastąpi zmiana, dobra zmiana. I mam nadzieję, że to będzie wielka zmiana dla nas wszystkich. Wasze postulaty są nam, jako Prawu i Sprawiedliwości, bardzo dobrze znane. Jesteśmy w stałym dialogu z wszystkimi formacjami, zwłaszcza gdy chodzi o reprezentacje związkowe, z wszystkimi związkami zawodowymi służb mundurowych.
proszę o ciszę.
One się zjednoczyły w walce o wasze słuszne prawa i my spotykamy się jednocześnie na raz ze wszystkimi związkami. Nawet było przygotowane, wypracowane wspólnie porozumienie, które dzisiaj też było omawiane na spotkaniu w Sejmie, w Klubie Parlamentarnym Prawo i Sprawiedliwość z udziałem pana przewodniczącego naszego klubu, pana posła Mariusza Błaszczaka. Powiedzieliśmy sobie wszystko, co powiedzieć było trzeba. Powiedzieliśmy, że potrzebny jest i, ma, i mamy gotowy projekt nowego programu modernizacji służb mundurowych. Ten program został przygotowany po to, żeby kontynuować to, co zostało zapisane, ale nie do końca później dobrze zrealizowane w tym pierwszym programie, naszym programie Prawa i Sprawiedliwości z dwa tysiące siódmego roku. Ten program, przypomnę Państwu, opiewał na sześć miliardów trzysta jeden milionów środków dodatkowych do tego, co co roku otrzymują służby mundurowe. W pierwszej fazie był dobrze realizowany. Po zmianie rządu niestety było coraz gorzej. Mamy ten projekt, on jest gotowy, on jest Państwu, przedstawicielom związków zawodowych wszystkich formacji mundurowych znany.
Po jakiejś niezbędnej modyfikacji, po korekcie, która będzie potrzebna na skutek tego, że czas biegnie, nie stoi w miejscu, ten projekt zechcemy wdrożyć do procedury sejmowej i uchwalić, kiedy uzyskamy większość parlamentarną. To jest jedna sprawa. Sprawa druga to jest podwyżka wynagrodzeń. Proszę Państwa, jest niezbędną i pilną koniecznością waloryzacja kwoty bazowej. To jest wasz postulat. My ten postulat rozumiemy, popieramy i przyjmujemy. Będziemy go realizować w takim tempie, w takim zakresie, na jaki będzie stać budżet państwa, ale ten postulat musi być realizowany. Od dwa tysiące ósmego roku nie macie, nie, nie macie waloryzacji. Trzeba ją przywrócić, trzeba ją wdrożyć. To dotyczy służb mundurowych, funkcjonariuszy, ale dotyczy także pracowników cywilnych służb mundurowych, bardzo dużej grupy, bez której wasze, funkcjonariuszy, działania na rzecz bezpieczeństwa by nie były do końca możliwe. Pamiętajmy o tej, o tej grupie. Ta grupa jest bardzo pokrzywdzona i my musimy o nią zadbać, zadbamy o nią. Proszę Państwa, kolejna sprawa. To jest sprawa mądrzejszego uregulowania i co do tego też się umówiliśmy. Sprawy L cztery. Znacie nasze stanowisko, znacie moje wystąpienia w imieniu klubu w tej sprawie na posiedzeniach Komisji i Sejmu. Wrócimy do tego i uregulujemy to naprawdę mądrzej, tak żeby to służyło bezpieczeństwu obywateli i żeby służyło to dobrze tym, którzy tego bezpieczeństwa strzegą. Tak jak dzisiaj to działa, to działa niestety źle. Sprawa kolejna. Proszę Państwa, my mówimy o służbach mundurowych wszystkich, nie tylko tych podległych M S W. W przyszłości to będzie M S W I A, bo połączymy resort spraw wewnętrznych z Ministerstwem Administracji, tak jak było. To będzie bardziej funkcjonalne i to zdecydowanie bardziej. Ale mówimy także o celnikach, którzy tutaj są z nami. Ja reprezentowałem Prawo i Sprawiedliwość ramię w ramię z przedstawicielami związków zawodowych, zwłaszcza Związku Celnicy kropka p l w Trybunale Konstytucyjnym, gdy walczyliśmy o prawo e, celników do e, systemu zaopatrzeniowego emerytalnego.
Proszę o ciszę.
Jeżeli ten system jest i dotyczy części służb, to musi dotyczyć wszystkich służb, które są podobne w swoim wymiarze, a służba celna jest podobna. I dlatego bardzo się cieszę, że po raz pierwszy po dwudziestu paru latach wywalczyliśmy to otwarcie drogi, żeby tę kwestię uregulować. Trybunał Konstytucyjny przyznał nam rację, przyznał wam rację, którzy o to walczyliście, a my was w tym wspieraliśmy. To jest duży sukces. Teraz potrzebna jest ustawa. Jest projekt obywatelski ustawy, znany nam, dobrze znany, podpisany przez ponad dwieście tysięcy osób.
Ten projekt nie będzie, nie podlega dyskontynuacji po zmianie Sejmu, po zmianie kadencji. On wróci i będzie poddany procedurze legislacyjnej po wyborach. I to jest sprawa bardzo dla nas oczywista. To, co w Trybunale uzyskaliśmy jako wyłom, jako otwarcie drogi, trzeba zrealizować w formie ustawy. I to zrobimy. Szanowni Państwo, są też...
Tylko żeby dotrzymali słowa. To, co dotychczas tam obiecał, to z nami realizował.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Są z nami...
Proszę o ciszę.
Tylko wiesz, jak idą
Dziękuję. Są z nami przedstawiciele służby więziennej. Oni podlegają ministrowi sprawiedliwości i zasługują na podobne traktowanie w tych wszystkich działaniach, które będziemy podejmować, jak służby podległe ministrowi spraw wewnętrznych. Widzimy to i ogarniamy swoim spojrzeniem i troską wszystkie służby mundurowe. Proszę Państwa, współpraca z Wami będzie dwustronna. Będziemy prowadzili dialog, co do tego się umówiliśmy. Partnerski dialog. Na pewno nie na manifestacjach ulicznych, bo ich nie będzie trzeba organizować. Zapewniam o tym, że nie będzie trzeba ich organizować. Będziemy rozmawiać ze związkami zawodowymi. Będziemy rozmawiali też, jeżeli będzie potrzebne, to na tej płaszczyźnie forum dialogu rządowo-związkowego służb mundurowych. I tam będziemy ustalać, co trzeba zrobić i co możliwe jest do zrobienia. Ale ten, to partnerstwo rozumiem jeszcze w inny sposób. Państwa działanie może przynieść zwiększone wpływy do budżetu państwa, bo to wszystko kosztuje. To, co chcemy zrobić dla was, ale i to, co chcemy zrobić dla różnych grup społecznych, które mają rację w swoich postulatach, czekają na to, będzie kosztować.
Proszę o ciszę.
My wskazujemy źródła dochodów, ale jednym ze źródeł jest również to, co ucieka dzisiaj z budżetu, a co jest budżetowi należne. I wy pomożecie też na pewno to do budżetu przynieść. Sami celnicy mówią, że gdyby były lepsze przepisy wykonawcze, które by nie chroniły szarej strefy, które by nie sprzyjały przestępczości zorganizowanej, to można naprawdę wiele zrobić i wpływy do budżetu będą większe. No, proszę Państwa, wystarczy przypomnieć przykład. trzydzieści procent rynku papierosowego to szara strefa. Choćby to. A to dotyczy też innych artykułów. Proszę Państwa,
Proszę o ciszę.
czekamy na takie partnerskie współdziałanie z Waszej strony.
Proszę o ciszę! Proszę o ciszę!
A co zamierzamy zrobić my, to Państwo swoich szefów związków znacie i to mniej więcej próbuję w tej chwili powtórzyć. Proszę Państwa, nie spotykamy się dlatego, że są wybory. Spotykamy się dlatego, że nas tu zaprosiliście. I po prostu dlatego tu jesteśmy. Nasze stanowisko jest takie samo w sprawie bezpieczeństwa i w sprawie dbałości o służby, które
Bardzo proszę, zachowajcie kulturę i pokażcie, że mamy poziom. Bardzo proszę.